Mamy dzisiaj wtorek, godzina 6:17, 26 maja 2020 roku. I cóż mamy? Lomek śpi, Józinek z Bazin też śpi. I kto jeszcze śpi? Wesoła ciotka śpi. I kto jeszcze śpi? Julcia śpi. Nasza niunia. Nie, Julcia, śpisz? Ajajaj, wstałam. O, wstałam. Julcia, idziemy, dada? Oj, jaka zaśpana jestem, nie? Zaśpana jestem, oj, oj, oj. A, śpi, niuńka, śpi. Romeo był tutaj do 4. godziny, ale poszedł. On już urzęduje w Bocianówce. I pójdziemy na dwór. Czyli mamy 26.
Nie ma papierosów? Nie ma?
Życie już się toczy. Janusek kawę pije, tak?
No.
A, dobra kawa, słodzona.
To dobra.
Dasz się napić?
Może się pan napić.
No nie, nie, tylko sprawdzam cię. Dziękuję. Tak, idziemy na dwór, pójdziemy do Bocianówki. Zobaczymy, co tam się dzieje. A na dworze pogoda będzie ładna. Ciśnienie 1031 hektopaskali. Także zapowiada się ładny dzień. No i Julcia zobaczyła, że ja wychodzę na dwór, to ona też idzie. Chodź, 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 idziemy. Chodź, Julinko, chodź. Chodź, Kiciulka, prowadź. Zaprowadzi. Ona tak zawsze. Jak ja wychodzę, to ona też idzie. No chodź, się cieszy.
Proszę. I kotki mają drzwiczki w drzwiach piwnicy. Także wchodzą przez te drzwi zewnętrzne w piwnicy, przez drzwiczki dla kota. Idą przez ten korytarz i później na pierwsze piętro. A tam też drzwiczki są w drzwiach dla kota. Także wchodzą bez problemu. Więc zaraz otworzymy. Mam klucz. Julcia, no przechodź przez drzwiczki. A, normalnie to przechodzi przez drzwiczki, ale teraz widzi, że mam klucz, to woli poczekać. I wyjdzie przez drzwi. No, no, idziesz? Chodź, Kiciula. Idź. Poszła. Już poszła. A ciotka śpi. A dlaczego ciotka śpi? Bo ciotka całą noc rozrabiała. Nie spała, tylko buszowała. To teraz śpi. O, proszę, jest braciszek z siostrzyczką. Już się cieszą, kotują. Już czekał braciszek na siostrzyczkę. No, Julcia, atakuj go. Dawaj go. <laughs> One się kochają strasznie. Razem wychowały się. I to gdzie się wychowały? Za parkanem. Tam za płotem. Tam się wychowały. O, się ganiają. Chodź, Julcia, chodź, Kiciulko. Idziemy do Bocianówki. Chodźcie. No, Romeo się cieszy, jo, jo, jo. Chodź, prowadź, pilocie. Oblatywaczu. No, chodź, Julcia. Chodź, braciszek czeka. Ale się zazieleniło, ale się pięknie zrobiło. Piękna zieleń majowa. Najpiękniejsza. Taka soczysta. Tak nasycona. Jeszcze deszczyk popadał. Się wszystko rozwinęło. Zapachy już kwiatów.
Ptaszki śpiewają. Wiosna. Budzi się życie, nadzieja. O, proszę, kto tu idzie. Babcia. Ona śpi tutaj zawsze. O, tutaj ma na przykład legowisko, o, takie. A teraz spała gdzieś tutaj chyba. Gdzie spałaś, kiciulka? W nocy, co? Gdzie spałaś? Tutaj spała, o. Proszę. I tutaj wygniecione. Ona lubi spać. Masz przecież bocianówkę, możesz w bocianówce spać, czemu nie śpisz? O, już słyszą kotki. Wychodzą naprzeciw. Zobaczcie, idzie Mila. Tutaj. O, Albinka już tym skacze. Zobaczcie, już słyszy. Zaraz przyleci. O, Mila już idzie. Albinka zaraz też przyjdzie. Albineczko, kicia! Chodź, niunia! Kicia, kicia! Pasiorek idzie, o. Idą kotki. Chodźcie, kicie. Oho, drozd. Poleciał, poleciał. Poleciał drozd. A Romeo już tu się przyczaił na niego, już chciał go łapać. No. No tu groby naszych kotków. Albineczka. Urosła nam Albinka, jaka duża się zrobiła. O, Baribalek też wstał, już idzie naprzeciw. Baribal, kicia. No, Romeo wącha. Tu Maciuś. Kwiatki, niezapominajki, pod którymi umierał. A. Pasiorek, kiciulek. Niuniek. Chodź, icia, icia. No tutaj zamontowałem skrzynkę. I tam wyjąłem dwie listeweczki. Także kotki sobie wchodzą do środka. Chodź, niunia. Ojej, a i basiorek. Chodźcie. Chodźcie, niuńki. Zaraz otworzymy. Czurin dał mi farby brązowej. To pomalowałem drzwi. Właściwie nie drzwi, a bramę. No, gdzie ten kluczyk jest? O! Sójka.
Jedną ręką to trochę, trochę niewygodnie, ale udało się. Dobra, kiciuki. Chodź, Basiorku. I co, ile mamy? 9,6 stopnia. No, tu jest też termometr. No, wszędzie pokazuje tą samą temperaturę. I cóż, otworzymy nasz teatrzyk, jak to nazywam, wzorując się na bajce z dzieciństwa o misiu uszatku. Jest. Romeo zawsze jest taki, że jak ja przychodzę, to on już tutaj na mnie czeka i zawsze wskakuje do środka. Ja otwieram drzwi, a on już tu w środku czeka na mnie. O, proszę, jest. I on tak zawsze. Mówi, jestem. Chodź tutaj, kiciulku. Widzę, masz tutaj kleszczyka, zaraz ci go wyciągnę. I tak wygląda nasza bocianóweczka. Co prawda nie ma oświetlenia teraz, to tak za bardzo nie widać. No. Gdzie Romeo? Gdzie ty skaczesz? O. Wezmę lampę, włączę. To będzie widać. Zaraz otworzymy klapkę. Ojej. Swaliłeś, Romeo. No co jest? Jest. Oho, Basiorek jak się ucieszył. Na drapak skoczył. No, o. Mila, ta Albinka już się ociera. Tak, żeby jeść dać. Zamówiłem 20 kg suchej karmy z Mili. Zamówiłem galaretkę Feliksa, bo się skończyła. No i pierwszy raz się zdarzyło mi w Zooplusie, że paczka im zaginęła. Tydzień temu zamówiłem.
Paczka nie przyszła. Zadzwoniłem i pan mówi, opuściła magazyn, ale nie ma odnotowane, że trafiła do kuriera. Czyli zaginęła na drodze magazyn kurier. No i wysłał wczoraj, także jutro powinienem dostać tą paczkę. No, kotki przyzwyczajone do galaretki Feliksa. Najbardziej mi smakuje z tych wszystkich. Baribalek już się kosmetykę. No i zobaczcie. Przedwczoraj nasypałem pełno i już co? Już się kończy. I to nie to, że nasze kotki tak tyle zjadają. Po prostu zjadają. Dodatkowo przychodzą głodne kotki typu szramek, cztery białe łapki, jeszcze jakieś, a ten fenek, jeszcze inne przychodzą. I one są tak wygłodniałe, że po prostu no tak buszują, że ta karma w oczach znika. Nie? A ty kto jesteś? Kto ty jesteś? Ja wiem, kto ty jesteś. Ty jesteś Gacuś. O, Gaculek. Ojojo, i Gacuś też wstał. Przyszedł, przywitał. O, kiciulki. Proszę. Tutaj półkę zrobiłem, żeby kotki sobie mogły wchodzić. Lubią tutaj wchodzić, przesiadywać na tej półce u góry. No teraz mam nowy pomysł. Po prostu chcę z beczek zrobić domki takie na dworze, żeby kotki mogły sobie, nawet jak będzie deszcz, siedzieć. Mam w tej chwili 3 beczki. Będę miał jeszcze jedną, czwartą. W sumie mam 2 beczki, te mniejsze, chyba 50-litrowe. I tu jest beczka 100-litrowa. Jeszcze jedną taką będę miał.
Dla Zygmunta poproszę, kupi mi tą farbę w sprayu zieloną, pomaluję na zielono. Tą i tą dużą jeszcze, co będę miał. I <clears throat> tutaj chcę <clears throat> zrobić, zamontować drzwiczki dla kota. I ta beczka będzie w takiej pozycji poziomej. Zrobię takie łoże, na którym będzie ustawiona. I kot łoże w środku siano będzie. I umieszczę, jeszcze nie wiem w którym miejscu, ale na pewno zrobię. Tak się zastanawiałem, czy jedną z tych beczek właśnie tam na drzewie, w tym rozwidleniu nie zamontować. Także kotki będą wchodziły na tą półkę. To będzie taki pomost i z tego pomostu będą do beczki wchodzić. To jest jedno z takich miejsc, gdzie chcę zamontować. Drugie miejsce, też tak myślałem, zamontować na dachu. Tu między tymi bocianimi gniazdami. Na samym środku. Zamontuję drzwiczki z tą przesłoną. Także kotki, będzie deszcz nawet padał, to będzie zamknięte. Od wiatru będzie osłaniało. No tylko nie wszystkie kotki umieją wchodzić. Będą się musiały nauczyć co niektóre, bo mamuśka to umie wchodzić. Romeo też. Julia. Gacuś też umie przechodzić. No a inne będą się musiały chyba od nich metodą podglądania, wzorowania i na pewno się nauczą. Oho, jest. <laughs> Proszę, jak Gacuś się uspokoił. Teraz taki bardziej stateczny jest. No, jakby wydoroślał, jak stracił męskość. O, ajajaj. I jest. Widzicie? Jest. O, a tam Baribalek się gania z Julcią. Pogonił Julcię. No, ja teraz kotkom zaraz dam korpusy, które mam.
O, Basiorek też taki wesoły się zrobił. I co, Gacusiu? Niuniek? O, ganiają się. Julcia, chodź! Chodź, Niunie! Przedwczoraj Julcia mi myszę znowu przyniosła do pokoju w prezencie. No. No muszę się, kochani, pochwalić, że co prawda urodziny to miałem tam 18 maja, ale to nie mówię po to, żeby życzenia składać, ale dostałem e-maila z takim długim wierszykiem z tej okazji, gdzie chyba wszystkie kotki zostały wymienione w tym wierszyku. Piękny wierszyk. Zamieściłem go w komentarzu, tam do jednego z filmików, także możecie sobie przeczytać. No i umieściłem go też na Facebooku, na swojej stronie. Także też można zobaczyć. Piękny wierszyk, zatytułowany, że Legnickie koty składają życzenia. Nie wiem, kto się kryje za tym, ale no, jestem niezmiernie wdzięczny za taki piękny wierszyk. Pochwaliłem się tym wierszykiem, powysyłałem gdzie mogłem do wszystkich swoich znajomych. No i wszyscy są pod wrażeniem, podziwiają autora, który tak pięknie ujął w wierszyku pod pretekstem moich urodzin wszystkie kotki. Naprawdę piękny wierszyk, ozdoba tych naszych filmików, komentarzy. No, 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 zszedł. Także teraz, o, zobaczcie, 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 o. Wiewiórki mam wiewiórkę, zobaczcie, jaka wiewióra. Jaka wiewióra. Gacuś. A, schodzi tyłem jak koala. <laughs> Schodzi tyłem. A głową w dół jak wiewiórka, albo jak kowalik. O, poszedł. Poszły konie po betonie. Ale się ganiają. O, Romeo już tutaj. Tak też myślałem jedną beczkę gdzieś umocować tutaj, na tej promenadzie. I tak się zastanawiam, kto wie, czy nie zamocuję właśnie tutaj, żeby kiciulki miały, bo tak lubią.
No tak, ale przyszedłem rano, żeby przywitać się z kotkami i żeby dać im jeść. Właśnie mam korpusy z wczoraj, z obiadu. W trzech posiłkach im daję, czyli na obiad, na kolację i na śniadanie. I teraz też dam na śniadanie. O, proszę, jak mi tu zaczepia. I tak zawsze łapką głowę mnie paca.